Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Trzeci upadek to na pewno pokusa, by się poddać, by już nie wstawać, by już tak pozostać, że ja już nie dam rady dalej, że to kolejny raz, że to ponad moje siły. Jezus mógł też tak pomyśleć. Jakoś by na to wzgórze go dowlekli, jakoś by go tam dociągnęli.
Wszystko drzewo przenajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest. Jedno, na którem sam Bóg jest.
Ale nie, On wstał. On chciał iść sam, bo On chciał, żeby to nie była egzekucja. On chciał, żeby to była droga miłości.
Skłoń gałązki, drzewo święte, ulżyj członkom tak rozpiętym. Spuślę kuchno i ci kuchno.
Tajemnica mądrości terminu błogosławiona wina. Bez wątpienia każdy grzech jest złem, ale kiedyś ksiądz Aleksander Fedorowicz powiedział: lepiej jest człowiekowi popaść w ciężkie grzechy, niż w stan wszechogarniającej pychy. A Pascal napisał: kto chce być aniołem, nierzadko bywa bydlęciem. Tak często Bóg po wielu latach doprowadza człowieka do miejsca zwątpienia. Wszystko wydaje się zmarnowane. Tyle się starałem, tyle się wysilałem, a przecież kiedyś byłem lepszy, lepsza była modlitwa, większa gorliwość, więcej pokoju, byłem bardziej czysty, opanowany, dobry. I mimo tych różnych postanowień ciągle lecę w dół.
Ile czekałem na tą chwilę, ile czekałem, byś zechciał przyjąć mnie. Ile czekałem, byś się odezwał.
Mistrzu, całą noc łowiliśmy i niceśmy nie ułowili. Błogosławiona chwila, jeśli umiemy na to spojrzeć uczciwie, a nie uciekać w obwinianie innych i rozpaczliwe tłumaczenie siebie, to właśnie wtedy, dopiero wtedy rozpoczyna się prawdziwa droga do świętości. Lecz na Twoje słowo zarzucę sieć jeszcze raz. Powstanę nawet po raz trzeci.
Bo nigdy nie opuściłem Ciebie. Nikt Cię nie kocha tak jak ja. Nikt Cię nie kocha tak jak ja. Popatrz na krzyż, oto dowód mej miłości. Nikt Cię nie kocha tak jak ja.